Dzisiaj odcinek o kobietach.
Brzmi ciekawie.
Bo to prawda, że one są e, ważne e, w czasie badań i w całej profilaktyce.
E, tak, bo ja uważam, że kobiety są siłą napędową profilaktyki, e, zarówno jeśli chodzi tutaj o moją działkę gastroenterologiczną i badania, ale widzę to również w, rozmawiając z kolegami, z specjalistami w innych dziedzinach.
No właśnie, i dlatego my też tutaj, tak? Ja, Iwona Nowak, członek zarządu Fundacji Zdrowy Brzuch i...
I Marta Dobras, gastroenterolog, również współpracownik i osoba, która jest zaangażowana mocno w działania Fundacji Zdrowy Brzuch.
No i nie zapomnij dodać, że również twórca programu Fundacji e, Pierwsza w życiu kolonoskopia.
No, mam ten zaszczyt i cieszę się, że taki program powstał dzięki mojemu pomysłowi i mojej inicjatywie.
No to słuchaj, wracając do tematu kobiet. Ja tak obserwuję i wydaje mi się, nie wiem czy mam rację, ale kto częściej interesuje się badaniami? Czy faktycznie kobiety częściej zaglądają do gabinetu, dopytują? Jak to jest, jeżeli chodzi o płeć męską i damską?
Wiesz co, jeżeli chodzi o kobiety i o mężczyzn, to faktycznie z moich obserwacji wynika, że mm, częściej badaniami mm, i profilaktyką interesują się jednak kobiety. I postrzegam to trochę jako je, jako osoby takie, wiesz, strażniczki domowego ogniska, czy tej strażniczki rodzinnego dobrostanu, ponieważ one przychodzą zarówno w swojej sprawie, ale bardzo często również pytają o to, w jaki sposób mogą pomóc swoim rodzicom, rodzeństwu, partnerom, dzieciom, więc one jakby tak ogarniają czasoprzestrzeń rodziny, a często zdarza się również, że jakby swoje środowisko także angażują, bo są to takie kobiety działaczki, czyli angażują w badania, w, w przyjście na badania profilaktyczne koleżanki z pracy, koleżanki na przykład z, z różnych miejsc, w których e, spotykają się, e, z różnych klubów, e, kursów, bo takie, takie osoby również e, widuję i takie osoby również pytają, no to kobiety głównie, mężczyźni również, ale z tego co widzę dużo rzadziej i zwykle w takim mniejszym zakresie, tak? Dla żony, dla brata, dla ojca, matki, czasami jako towarzysz dla kolegi, z którym nie ma kto przyjechać, no to Mężczyźni również.
Rola kierowcy prędzej.
Tak, rola kierowcy i takiego mm, pomagacza bardziej, a natomiast kobiety bardziej są jako osoba wspomagająca, wspierająca, również duchowo, nie tylko fizycznie.
Bo bardzo często to mamy mamy, siostry, córki, koleżanki, sąsiadki w gabinecie się przewijają. A jeżeli chodzi o badania przesiewowe, czy tutaj ta tendencja jest taka sama, czy na badaniach przesiewowych y, częściej zgłaszają się kobiety?
Częściej jednak na badaniach profilaktycznych i badaniach przesiewowych widuję kobiety. Nieraz zdarzało się, że na liście na przykład dziesięciu kolonoskopii było dziewięć pań i jeden pan. Odwrotna statystyka chyba nie zdarzyła się nigdy, albo były to takie dosyć specyficzne momenty w badaniach, jak na przykład czas, kiedy jeden z kierowców takiego dużego przedsiębiorstwa transportowego miał w trakcie kolonoskopii wykrytego zupełnie bezobjawowego raka jelita grubego i potem nagle jakby hurtowo, gremialnie zgłaszali się jego koledzy z pracy, no to wtedy przez taki krótki okres czasu przeważali w badaniach mężczyźni, ale to było na zasadzie koledze się przydarzyło, a nigdy na nic nie narzekał, no to my się wszyscy zbadajmy, bo my też nie narzekamy.
A słuchaj, jak najczęściej słyszysz w gabinecie, a czy pytasz, czy kobiety same opowiadają, w jaki sposób one wpłynęły na to, że ci mężczyźni się u Ciebie pojawili? No bo to dość inwazyjne badanie, zmusić się nie da, a przekonać, jak one to robią?
Robią to na różne sposoby. Czasami właśnie mówią, że robią to tak troszeczkę tłumacząc, co jest ważne, bo twierdzą, że jakby świadomość tutaj jest najważniejsza. Czasami najpierw przychodzą z małżonkiem, bratem, partnerem i one poddają się badaniu jako pierwsze, tak jakby są wystawione na pierwszą linię frontu, a potem za nimi przychodzi, że tak powiem, ten mężczyzna, który tam też powinien się zbadać. Często właśnie przychodzą jako wsparcie i czekają za drzwiami i potem jakby takie żart, w żartach właśnie mówią, że siedzą za drzwiami i pilnują, żeby ten ich facet nie uciekł z gabinetu. Oczywiście żartem, ale jak ja mówię, w każdym żarcie jest odrobinka prawdy.
Kiedy jeszcze kobiety przychodzą? Na pewno czasami przychodzą z, ze swoją, swoim, że tak powiem, tą, tym mężczyzną, czy partnerem, czy bratem, czy ojcem, najpierw na wizytę, żeby mógł jakby zapoznać się ze, ze mną jako z osobą badającą, przeprowadzającą badanie, żeby mógł zadać pytania, rozwiać wątpliwości. Często one jeszcze mają na karteczkach spisane jakieś tam wątpliwości, które wypłynęły w trakcie. No i jak taki mężczyzna nabierze zaufania, no to wtedy też łatwiej przychodzi. Namawiają, proszą, tłumaczą, wspierają na wszystkie możliwe sposoby, bo widzę, że kobietom bardzo zależy na zdrowiu, na profilaktyce jakby swoich partnerów, tak? Czy mężczyzn w swoim otoczeniu. Na swoim również. I one nie tylko zresztą dbają o, o panów, ale również o kobiety w swoim otoczeniu, tak? Czyli o siostry, o mamy, o kuzynki, o drugą teściową również, o koleżanki w pracy i właśnie te, to całe grono, którym się otaczają.
No to fakt, to fakt, że nawet biorąc pod uwagę te nasze żarty, przyprowadzają je teściowe swoich zięciów i faktycznie tutaj to się sprawdza. A powiedz mi, czy z takiego przyprowadzenia swojego partnera, taty, brata, zdarzyła ci się taka sytuacja, że to była bardzo dobra decyzja i ta zaangażowanie tej kobiety i determinacja to jakoś wpłynęła, uratowała zdrowie, a może nawet życie e, mężczyzny. Czy takie sytuacje się też zdarzały? Może jakąś pamiętasz, mogłabyś nam tu przytoczyć?
Pamiętam, to była jedna z takich sytuacji, kiedy na badanie profilaktyczne przyszedł pan, a w zasadzie nie przyszedł, tylko praktycznie został wepchnięty do gabinetu przez żonę. I ona mówi, że ona będzie tu stała za drzwiami i pilnowała, bo ja oczywiście zawsze zapraszam, jeśli jest para, do gabinetu. Mówię, jeżeli tutaj małżonek wyraża zgodę, to może pani uczestniczyć w badaniu, może pani tutaj sobie siedzieć w gabinecie obok. Nie, nie, nie. Ona tutaj męża zostawia, ona będzie na korytarzu tutaj siedziała za drzwiami i czekała. Mąż naburmuszony strasznie, w ogóle nawet nie chciał ze mną rozmawiać. Powiedział, że żona go prawie podstępem zmusiła do badania, no ale później zaczęliśmy rozmawiać. No i okazało się, że tata miał raka jelita grubego w dość młodym wieku, ponieważ zmarł jak miał około pięćdziesięciu jeden czy pięćdziesięciu dwóch lat. I był to już zaawansowany, rozsiany nowotwór. W rodzinie ze strony męskiej również dziadek, dziadka brat. Więc jak zaczęłam z panem rozmawiać, to jemu nagle jakby z tej perspektywy rozmowy z lekarzem zaczęły się różne, widziałam w głowie, układać myśli. No i jak te emocje jakby opadły tego pierwszego zagniewania na żonę, no to faktycznie, że stwierdził, że tak, bo ja oczywiście zawsze mówię, że ja nikomu na siłę badania nie zrobię. Jeżeli ktoś się nie zgadza, nie wyraża zgody, to nic na siłę. On musi mieć, wyrazić pełną, świadomą zgodę na badanie. Więc pan się położył na leżance, zaczęliśmy badanie i zapytałam się go wtedy, jeszcze zanim założyłam kolonoskop, czego on się tak naprawdę w tym badaniu boi najbardziej. Czy badania, czy żony, czy on tak, taki pamiętam, spojrzał na mnie i powiedział: wyniku tego, co pani może znaleźć. No i powiem szczerze, że tak mnie to troszeczkę, mm, że tak powiem, postawiło na baczność i tak mnie zdziwiło, bo powiedział to całkiem racjonalnie i spokojnie. Zaczęliśmy badanie i słuchaj, o ile dobrze kojarzę, to było gdzieś w połowie esicy, tam był bardzo zaawansowany polip, duży, wypełniający praktycznie światło, olbrzymi polip. Ja zrobiłam badanie pełne do kątnicy, wycofując aparat, pacjent razem ze mną jakby oglądał to badanie i kiedy zobaczył tego polipa, to tak spojrzał mi po prostu prawie że w oczy i powiedział: wiedziałem, wiedziałem, że coś będę miał i dlatego tak się bałem. I później rozmawialiśmy jeszcze na temat właśnie tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce, o których wcześniej mówiła żona. I okazało się, że właśnie jego największym strachem było, był strach przed znalezieniem raka, że on się tak bardzo go bał, że wypierał w ogóle zrobienie badania i to, że my możemy zainterweniować jakby dziesięć lat szybciej niż jego ojciec, mając nowotwór, zmarł, tak, mając rozsiany proces nowotworowy. Bo właśnie on przyszedł do mnie na badanie, mając chyba czterdzieści jeden albo czterdzieści dwa lata. Potem tak, to był bardzo młody człowiek, który właśnie w programie badań przesiewowych uczestniczył właśnie już jako czterdziestolatek, bo taką miał możliwość. I potem poprosiliśmy żonę, I on tak bardzo fajnie spojrzał się na tą żonę z taką miłością w oczach i powiedział: dziękuję Ci, kochanie, no ja teraz wiem, że jeszcze będę musiał iść na zabieg. Ja mówię, to niech Pan teraz powie, że tak naprawdę to żona Panu uratowała życie. I on wtedy nic nie powiedział, tylko tak mu łzy takie poleciały po polikach i tak widziałam, jak te wszystkie emocje odpuściły i po prostu później już wiedziałam, że oni razem pojechali właśnie na zabieg, że wszystko się dobrze udało. Dostałam kartę ze szpitala, pan miał usuniętego tego polipa i potem właśnie tego olbrzymiego polipa właśnie z, ze zmianami już dość zaawansowanymi, ale dalej to był jedynie polip. I przyszedł właśnie podziękować mnie osobiście za cierpliwość i jakby takie łagodne podejście do niego, że go jakby nie zniechęciłam, a dzięki temu no to już on wszedł w nadzór nad endoskopią, już jakby jak emocje opadły, wszystko zostało zrobione, polip wycięty, to był przeszczęśliwy, że nie podzieli losu jakby mężczyzn w swojej rodzinie. Taka, taka bardzo wzruszająca właśnie dla mnie, tak, historia, dokładnie.
No i ciekawa historia. Strachu jako takiego ja nie widzę u, u, u mężczyzn właśnie przed badaniem, jako samo badanie, ale pojawia się ten strach przed wynikiem. Może, być może e, oni boją się takiej bezradności później, co dalej, e, no bo jestem głową rodziny, będę chory, nie będę miał siły. A może to ich tak gdzieś blokuje przed tym, żeby podjąć jednak to wyzwanie, sprawdzić i cokolwiek się wydarzy, to po prostu no, dalej podjąć leczenie. Może boją się stracić jak gdyby tą, tą pozycję i, i, i tę siłę, tak? Ale przecież my kobiety możemy tutaj świetnie sobie razem wspólnie poradzić, tak? I, i przejąć część obowiązków i, i wesprzeć tych mężczyzn. Mam nadzieję, że Twoja historia e, dalej jak gdyby znalazła swoje światło i inni mężczyźni tam z jego grona, czy to koledzy z pracy, czy sąsiedzi, czy z rodziny zgłosili się dalej e, do Ciebie na kolejne badania, bo pewnie w ich przypadku być może e, mogłoby być podobnie, a przynajmniej ta profilaktyka tutaj e, zadziała.
Jeśli mogę powiedzieć, z tego co wiem, to młodszy brat również zgłosił się na badanie, co prawda nie do mojego ośrodka, ale w miejscu swojego zamieszkania również się przebadał i również miał usuniętego polipa.
Mhm. Fajnie, że ta historia ma takie szczęśliwe zakończenie i jak gdyby ona dalej się tutaj rozwinęła. A powiedz mi, jak już rozmawiamy o tych kobietach, o tym wsparciu, to czy możemy te kobiety włożyć Podzielić na jakiś wiek, w którym wieku one są takie najbardziej aktywne? Czy to są młode kobiety, czy to są starsze kobiety, kiedy już są mamami, czy to są partnerki, czy raczej nie ma tutaj jakiegoś większego podziału ani nadwyżki, czy te więcej albo te mniej?
To są już zazwyczaj kobiety dojrzałe, powiedzmy, zaczyna się, tak ja obserwuję, od około trzydziestego roku życia do praktycznie, tak jak program badań przesiewowych tutaj sprawę definiuje, sześćdziesiąty piąty, ale są też starsze, tak? Są i młodsze, pojedyncze przypadki, ale też są, są i starsze kobiety, ale taki jakby trzon, to powiedziałabym między trzydziestym piątym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia, bo to są zarówno córki, to są mamy, to są siostry, ale to są również babcie, to tak jak mówiłam, to są koleżanki i nawet teściowe, więc wiesz, to jest jakby cała paleta różnego rodzaju miejsca, które kobiety zajmują w tym świecie. Są również kobiety szefowe, które przychodzą ze swoimi pracownikami i wspierają ich, czy je, bo to są zarówno kobiety, jak i mężczyźni, bo pamiętam taki przypadek i nawet nie był on jedyny, kiedy szefowa przywiozła swojego pracownika na badanie, bo nikt inny nie mógł w danym momencie z nim razem przyjechać, tak? A zawsze jest powiedziane, że powinna być osoba towarzysząca. Więc to była właśnie ona postawiła się jakby w, w tej roli i również ją spełniła. Pamiętam również szefa, tak? Czyli właściciela dużej firmy, który, jeżeli któryś z jego pracowników nie miał możliwości przyjechać samemu, to on ich po prostu przywoził i, i dwóch czy trzech wtedy swoich pracowników przywiózł, a on był na badanie potem przywieziony przez jednego z nich, tak? Więc słuchajcie, to pełna organizacja wtedy była.
Wracając do, do kobiet i sposobu, jak one wpływają na to, że mężczyźni do Ciebie przychodzą na badania, to czy mogłabyś em, kilka takich e, trików, o którymi one się z Tobą e, dzieliły, jak one wpłynęły na to, że jednak finalnie ci mężczyźni u Ciebie e, e, wylądowali? Czy to były jakieś podstępy, groźby, prośby? E, jakie to były sposoby? I czym one się najczęściej posługują i co najlepiej działa?
Zwykle to, to jest taka łagodna perswazja i przekonanie y, o tym, co, Co jest dobre, tak? Czyli one są przekonane do tego, że badania profilaktyczne mają sens, zazwyczaj same się już wcześniej zbadały, więc również zachęcają. Później mówią również, że wspierają w procesie przygotowania, bo to też nie jest proste dla mężczyzny ten przejść na dietę, przygotować się. No i one są wtedy w takiej roli organizatorki, no bo czasami facet mówi, ja na to nie mam czasu, ja nie wiem, jak to zrobić i, i tak dalej, i znajduje jakieś wymówki, żeby jednak odsunąć w czasie to badanie profilaktyczne. One wtedy wychodzą z inicjatywą i mówią, słuchaj, to ja Ci pomogę, zrobimy razem dietę, ja tutaj Ci wszystko przygotuję, ja Cię zawiozę <laughs> albo ja Ci pomogę, nie będzie problemu, taki znajdziemy termin, żeby nam wszystkim pasowało. Są też kobiety, które jakby używają różnego rodzaju argumentów. No słuchaj, tata chorował, taty brat chorował, dziadek, no ja, zależy mi na Twoim zdrowiu i chciałabym, żebyś Ty wiedział, żebyśmy my wiedzieli, tak? Czasami kobiety mówią wprost, że one to robią z miłości, dlatego że kochają swojego partnera i chcą, żeby był z nimi długo i szczęśliwie, że jest ojcem ich dzieci, że ma do spełnienia taką rolę i jeżeli zbada się, to oni będą wiedzieli, tak? No był również pan, który został przekonany przez swoją małżonkę do badania, bo właśnie miał zainwestować olbrzymie pieniądze w jakiś tam dodatkowy rozwój firmy. No i ona mówi do niego, słuchaj, bierzesz kredyt na tyle, a tyle setek tysięcy złotych, no to chyba trzeba by się zbadać, czy ty jesteś zdrowy, czy ty udźwigniesz to wszystko, nie? Więc takie argumenty tak, również padają. Raczej takich podstępów to nie ma. Czasami, czasami gdzieś to tam staje, powiedzmy sobie, na ostrzu noża, ale zwykle jednak nie jest to przymus, tylko jest to taka, taki rodzaj perswazji, tak? Któremu no, mężczyźni myślę, że ulegają. Czasami dla świętego spokoju, z tego co widzę, czasami faktycznie, że mm, mają gdzieś taką bardzo głęboko skrytą obawę i jak kobieta to wypowie, no to oni najpierw się bronią, bo to są te wszystkie fazy jakby przed, tą, przed tym badaniem, więc oni się bronią, no potem w jakiś sposób y, są do tego y, skłonieni, czy, czy podejmują decyzję. No ale wiem, że są również panowie, których mimo wszystko y, nie dało rady z, namówić czy, czy skłonić do tego, żeby się zbadali i niestety skończyło się to bardzo źle i takie przypadki również, również znam.
Skoro no, mężczyźni mają z tym taki problem, to, to drogie panie, e, działajcie tak jak działacie do tej pory, namawiajcie, dbajcie o swoich partnerów, e, rodziców, dziadków, e, przyprowadzajcie ich na badania. E, pamiętajcie, że oni jednak mają e, trochę dłuższą drogę i decydują się trochę trudniej na to badanie, jest im trudniej, więc wesprzyjmy je, drogie panie, i myślę, że to z naszej strony kolejny raz apel do kobiet, jakbyście mogły tutaj użyć swoich tajemniczych mocy i sprawić, żeby ci mężczyźni do nas trafiali, a to na pewno dobrze wpłynie na ich szczęśliwe i, i zdrowe dalej życie i wasze wspólne. Dobrze, powiedz mi, Marto, jeszcze tak na koniec, a czy jesteś też wsparciem dla tych kobiet? Czy było tak, że no, przyszła kobieta, okazało się, że jest duży problem, no i co teraz? I znowu na jej barkach jest yy, problem. Jak one sobie dalej z tym radzą?
Wiesz co, radzenia sobie z problemami rodzajów jest tyle, ile jest ludzi, z tego co ja widzę. Generalnie każdy potrzebuje innej ścieżki radzenia sobie z problemem, bo nie ukrywajmy, że choroba nowotworowa to nie jest łatwy temat w życiu człowieka. I to, co ja mogę zrobić z mojej strony, to przede wszystkim dać wsparcie merytoryczne, takie, które jakby pomaga ogarnąć czasoprzestrzeń, co ja mam dalej, z, która nazywa się, co ja mam dalej zrobić z tym, co właśnie się okazało, z moją diagnozą. I tak jak y, dla mnie właśnie najważniejsze jest, żeby pacjent nigdy nie wyszedł z kartką papieru z opisanym wynikiem za drzwi i nie myślał sobie, Boże, i co ja mam teraz zrobić? Ja nic nie wiem, ja znowu muszę coś samemu ogarniać, bo ja się zawsze staram pacjentowi już pokazać drogę, czyli jeżeli zdiagnozujemy chorobę nowotworową, guza, raka jelita grubego, to taki pacjent dostaje ode mnie zawsze pełne informacje. Co on ma teraz zrobić, gdzie ma zadzwonić, jakie musi z, zrobić dalsze kroki, jakie dokumenty, tak? Gdzie pójść. Jeżeli pacjent chce, żebym mu poleciła ośrodek, do którego powi- chce, powinien się udać, to ja również to robię. I mm, Opisuję wszystko, co się dalej zadzieje, chociażby w kilku, w kilkunastu zdaniach. Jeżeli pacjent czy pacjentka życzą sobie, żeby to również powiedzieć rodzinie, to również to robię. Tylko to jest zawsze na, za zgodą i na prośbę pacjenta. Pomagam również już czy tuż przed zabiegiem, czy po zabiegu, no bo ja również pracuję w jednym z ośrodków, który zajmuje się leczeniem pacjentów z rakiem jelita grubego, więc sama to jakby znam wszystko od środka, więc jestem w stanie bardzo to dokładnie wytłumaczyć. Taki pacjent, u którego ja osobiście rozpoznaję zmianę nowotworową w jelicie grubym, nigdy nie zostaje sam. Zawsze jest konkretną instrukcją, co gdzie ma zrobić i chciałabym właśnie, żeby ten program pierwszej profilaktycznej kolonoskopii w życiu również nie kończył się tylko wykonaniem badania albo edukacją, ale również zawierał w sobie ten trzeci filar, jakim jest most diagnostyczno-leczniczy. Czyli jeżeli mamy postawioną diagnozę, to dajemy również instrukcję, co dalej zrobić z tym, co się właśnie okazało, co zostało zdiagnozowane, z danym problemem, żeby pacjent nie został z nim sam.
To bardzo ważne, kolejny raz to podkreślamy, więc drogie panie, drodzy panowie, pamiętajcie o naszym programie, pamiętajcie o zrzutce, wrzucajcie ile możecie, a my obiecujemy, że ten program na pewno ruszy i będziemy realizować mnóstwo badań, będziemy mogli Wam pomóc, wspierać Was w taki sposób, jak tutaj Marta opisała, od początku do końca. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymaj się, Marta, dzięki.
Pozdrawiamy i do następnego odcinka. Cześć!
Jeśli chcesz wspierać Fundację Zdrowy Brzuch, możesz wpłacać na nasz cel. Pierwsza w życiu kolonoskopia. Link znajdziesz w komentarzu. Dziękujemy.